Cześć wszystkim, to są kompania Realtor 3D i my mamy piękne mieszkanie na sprzedaż w Gandii 128 700 za 115 metrów kwadratowych. Tu są 4 sypialnie i 2 łazienki. My patrzymy te mieszkania pierwszymi, bo nie było jeszcze ludzi, żeby zobaczyć na to mieszkanie. Mamy tutaj taki balkon. Wszystko, co patrzycie, to zostaje z mebli. Co się mi podoba, że mieszkanie jest wyremontowane. Tu są takie wejście do tego mieszkania i patrzymy na sypialnię. Duża sypialnia, mamy jakieś łóżko, tak? Tak to wygląda, szafki, obok też łazienka. Okno wychodzi na nasz balkon. I teraz zobaczymy na łazienkę. Tu mamy dużą łazienkę, nie potrzeba też nic robić, jest elegancka, wymieniona. Widać, że robili to wszystko mieszkanie nie tak dawno, tak? I idziemy dalej. Teraz zobaczymy, co jeszcze mamy. Idziemy do kuchenki. Wielka kuchnia, co się mi podoba, że ona zrobiona na biało. Mamy jakiś stół na 4 osoby, tak. W całości nic nie potrzeba robić w tym mieszkaniu, bo jest normalnie. Możemy po prostu wjechać i żyć albo dawać na wynajem. Następna łazienka, troszeczkę mniejsza, tu jest kabina prysznicowa. Też wszystko ok. Obok mamy sypialnię, jedno łóżko, mamy też bardzo dużo szafki jakieś, żeby poskładać rzeczy i tu okno wychodzi na takie patio. Tak się nazywa w Hiszpanii. Tak, idziemy dalej. Jeszcze jedna sypialnia, tu mamy takie łóżko, tak, miejsce dla pracy i tu też okno wychodzi na patio. Ale jest wyremontowana, nie ma problemów. Idziemy dalej, jeszcze jedna sypialnia. Tu mamy też łóżko, jakieś szafki. Meble mamy w całości w każdym pokoju, temu można po prostu wjechać i bez problemów. Tak wygląda wejście do naszego budynku.